Premiera Monster Hunter Wilds tuż tuż i będziemy mogli cieszyć się kontynuacją kultowej serii już za 3 dni. Natomiast dzisiaj spadło embargo i wychodzą pierwsze recenzje i inne materiały medialne. Przekonajmy się, czy gra przekonała recenzentów. Na serwisach Metacritic czy OpenCritic zbierane są recenzje od redakcji z całego świata. Przeczytać możemy, że Capcom przede wszystkim dopieścił i wykonał bardzo świetne designy bestii. Również zostały dopieszczone bolączki i elementy znane z poprzednich odsłon, a całemu rozmachowi towarzyszyć ma swego rodzaju filmowość poszczególnych sekwencji. No i nie można nie wspomnieć o ikonicznym systemie walki, który i tym razem został dopieszczony. Pomimo że średnia ocen plasuje się w okolicy 90 punktów na 100, to gry nie ominęły błędy. Recenzenci wskazują głównie na problemy wizualne czy techniczne. Grafika ma się rozjeżdżać, tytuł ma mieć problemy z odpowiednią rozdzielczością tekstur, czy nie domagać wydajnościowo. Jednakże są to mankamenty, które twórcy mogą naprawić przy łatkowaniu gry w późniejszym terminie, a o ile nie będą uciążliwe na dłuższą metę. A wy lubicie serię Monster Hunter i czekacie, aż znowu uzbroicie się na polowanie bestii?